Witajcie moi drodzy, witam Was w Full Day of Eating i będzie to taki Full Day of Eating połączony z takim dniem trochę ze mną. Pokażę Wam, jak mniej więcej wygląda mój dzień, chociaż dzisiaj jest sobota, więc to też nie jest taki typowy dzień pracy, aczkolwiek zabiorę Was w niektóre miejsca, musimy jechać na zakupy. Jadę właśnie zaraz na trening, ponieważ te treningi mi się z całego tygodnia przesunęły i muszę ten jeden trening czwarty wykonać właśnie dzisiaj, czyli w sobotę, gdzie najczęściej sobota, niedziela to są dni nietreningowe. Czasami w niedzielę chodzę z Remem biegać, chociaż jakoś nie jestem wielką fanką biegania, ale wiem, że to jest bardzo y, potrzebne i korzystnie wpływa na y, moją wydolność y, i moją kondycję, dlatego to robię. Chociaż y, frajdę mam z biegania tylko w momencie, kiedy skończę to bieganie, bo tak to mnie strasznie denerwuje w trakcie, więc lepiej do mnie w trakcie biegania nic nie mówić i mogę mieć taką y, bitch face, no ale <laughs> powiedzmy, że właśnie w niedzielę najczęściej biegamy. I postanowiłam, że zrobię teraz też taki full day of eating, ponieważ zauważyłam, i Wy też to mi piszecie, że w takiej formie jestem w stanie Wam bardzo dużo jakichś ciekawostek, takich tipów na redukcję, czy tipów właśnie dotyczących diety, jestem w stanie Wam w taki fajny sposób, nienudny przemycić. Także piję moją drugą kawę i lecę właśnie zaraz na trening. Swoją drogą, ja mam coś takiego z kawą, że ta pierwsza kawa mi smakuje bardzo, druga kawa, którą piję tak w odstępie pół godziny, czterdzieści minut po tej pierwszej kawie, nie wiem czemu, ale tak lubię, e, też mi smakuje. Natomiast kawa trzecia, jeżeli piję w ciągu dnia jakoś tam później, to mi nie smakuje i muszę tą, muszę tą kawę zapić, chociaż jakby ta kawa jest taka sama jak ta pierwsza i druga, ponieważ ja piję najczęściej podwójne espresso, tylko ze słodzikiem, nic więcej nie dodaję. E, no a ta kolejna kawa mi nie smakuje, także nie wiem, z czego to wynika, możecie mi dać znać w komentarzu, czy Wy też tak macie, albo z czego to może wynikać, jak myślicie. Także zbieram się na trening, chociaż jestem jeszcze zaspana, ale wstałam już w sumie godzinę temu o ósmej, a jest dziewiąta, więc powoli się będę ogarniać i będę się zbierać na trening, także widzimy się za chwilę. Ogarnęłam się na szybko na trening, tak wygląda moja stylówka. Top z Gym Glamour, shorty z Gymsharka, no i skarpetki, jak widać. Zapomniałam Wam powiedzieć, że pierwszego posiłku nie zjadłam przed treningiem, zjem go dopiero po treningu, ponieważ tak jak Wam mówiłam w ostatnim filmiku, staram się przeciągać ten pierwszy posiłek dopiero do momentu, w którym jestem głodna i czuję głód, a że z racji tego, że teraz tego głodu nie czuję, a te treningi siłowe też nie są jakieś bardzo wymagające, też nie są jakieś mega yy, ciężkie, to po prostu sobie przesuwam ten pierwszy posiłek i zjem go dopiero jak wrócę z treningu, także lecimy. Ja już wróciłam z treningu, ogarnęłam się na szybko. Przygotowujemy pierwszy posiłek, mam tutaj miseczkę naszykowaną, będą to pancake'i. E, potrzebujemy jednego banana, którego tutaj zaraz dorzucę do miseczki. E, do tego mąkę szymanowską, możecie to zrobić również na płatkach owsianych, ale ja jestem zbyt leniwa, żeby po prostu blendować te płatki i jestem mega głodna, więc potrzebuję czegoś na szybko. Więc będzie taka mąka, jedno, jedno jajko, jedno białko z jajka. Do tego będzie pół skyra naturalnego, pół będzie do środka, pół będzie na zewnątrz. I jeszcze do tego dorzucę trochę słodzika stołowego, żeby było bardziej słodkie.
Tak wygląda konsystencja moich pancake'ów. Generalnie możecie dodać więcej mąki, jakby więcej jajek i tak dalej, tak jakby proporcja możecie sobie stosować pod siebie. Natomiast ja lubię taką płynną konsystencję i takie dość wyczuwalne te kawałeczki banana. Bez problemu możecie to też zblendować, ale po prostu mi się nie chce, bo idę szybko to smażyć, bo jestem na maksa głodna. A więc rozgrzewam patelnię i tutaj mam cztery gramy oliwy, dosłownie cztery gramy. No i teraz będę brała tą naszą masę i robiła z niej takie kółeczka w miarę okrągłe. Bo najważniejsze jest to, żeby tak ułożyć te kółka, żeby one się nie stykały. A widzę też tutaj tak trochę beznadziejnie to ułożyłam. No ale dobra, może się uda. Okej, trochę się zagapiłam, bo nagrywałam Instastory dla Was i trochę mi się zjarały, ale to nic, jeszcze są takie do przeżycia. No, tylko jeden się tak bardziej zjarał, tamte są ok. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale to powiem tak bardziej do kamery. Najważniejsze przy smażeniu pancake'ów, omletów, naleśników, czegokolwiek jest to, na czym smażycie, czyli patelnia. I to jest akurat patelnia z Pepco, ona kosztowała trzydzieści złotych, dwadzieścia złotych, jest ekstra, jest malutka, idealna do pancake'ów, wystarczy od, dosłownie odrobina oliwy, odrobina jakiegoś tłuszczu i nic nie przywiera. Tak samo mamy patelnię z Ikei, które właśnie kosztują dwadzieścia trzydzieści złotych i też są super. I ja wolę kupić taką tańszą patelnię, która nawet jak się zniszczy, to będę mogła ją po prostu wyrzucić i kupić sobie nową, zamiast, wiecie, kupić sobie jakąś drogą, w której ten teflon odchodzi, z której po prostu wydobywają się te rakotwórcze potem y, substancje, jak ten teflon jest uszkodzony, a tak to po prostu wyrzucam i kupuję kolejną patelnię za dwadzieścia złotych, a one i tak naprawdę są na parę dobrych lat. Także to taki off-topic trochę, ale bardzo przydatny tip w kontekście właśnie smażenia pancake'ów czy różnego rodzaju właśnie omletów, naleśników na patelniach, gdzie mamy tylko minimalną ilość tłuszczu. Ostatnia tura pancake'ów. Tutaj jest talerzyk. Przerzucamy, dekorujemy i będziemy jeść. Tak się prezentują gotowe pancake'i. Tutaj mamy w środku banana, na wierzchu są właśnie borówki, skyr waniliowy i <laughs> resztka, po prostu dosłownie resztka masła orzechowego, którym polałam z góry. Także idę szamać, bo jestem mega, mega, mega głodna, aż mi ślinka cieknie.
Dobra, lecimy z kolejnym posiłkiem. Będą to, tak jak ostatnio, kanapeczki, ale tym razem będą z chleba drwalskiego. On jest super, bo jest mega leciutki, więc na redukcji jak złoto. Do tego część kanapek będzie z humusem i serem żółtym lekkim, tym, którym Wam pokazałam ostatnio, a część będzie z dżemem i masłem orzechowym, bo yy, nie mogę się zdecydować, czy chcę na słodko, czy na słono, więc będą i takie, i takie. Także kroję kanapki, smaruję i będę jeść. Te dziwne odgłosy w tle, co możecie słyszeć, to jest zmywarka. I ja tutaj też staram się kroić jak najcieńsze te yy, kanapeczki, żeby tak jakby oczami wydawało się, że jest więcej. siedemdziesiąt pięć gramów mamy chleba. Trzy kanapeczki posmarowane humusem. Kroję teraz paprykę. Papryka, ser, humus jest. Dorzucam tego ogóreczka, parę plasterków i drugą część smarujemy masłem orzechowym i dżemem. To jest sztos połączenia. Dżem wiśniowy z masłem orzechowym. Dobra, kanapeczki posmarowane. Tutaj część jest na słono, trzy są na słodko. Trochę pieprzu, soli odrobinę. I żeby ilość białka, żeby się zgadzała w danym posiłku, to jeszcze tutaj będę mieć skyr naturalny ze słodzikiem i z borówkami. Ja robię tak, że wrzucam słodziki na dno miseczki i zalewam, no tak na oko. Daję tyle wody, poczekam, aż on się rozpuści i wtedy dorzucam e, skyr. To powoduje, że ten skyr jest trochę taki bardziej wodnisty, ale przez to wydaje się, że jest go więcej. I borówki. Tutaj Wam pokażę z bliska, jak wyglądają te kanapki. Kanapeczki, skyr z borówkami. I tutaj Wam wrzucę w okienku, ile to ma kilokalorii. Zresztą jak przy każdym posiłku. Także życzcie mi smacznego i widzimy się przy kolejnym posiłku.
Dobry Państwu, witamy serdecznie w kuchni naszej tutaj u Gosiku. Halo, halo, halo. Będziemy tymi ręcyma tutaj gotowali.
Na ostatni posiłek będziemy przygotowywać na szybko. <laughs> Będą cukinie faszerowane warzywami. Do tego będzie w środku mięso mielone z indyka. <laughs> Są pancerema. I do tego będzie ryż. Z tego będzie taka, takie nadzienie. Wydrążę ten środek z tej cukinii, wrzucę tam do środka i zapiekę to w piekarniku. Aha, i tam będzie jeszcze do tego kukurydza. I to będzie wszystko zalane pastą pomidorową, także robię, bo jesteśmy mega głodni, bo trochę nas nie było w domu. <laughs> I potrzebujemy zjeść szybko na szybko coś. Szybko na szybko, chociaż nie wiem, czy to będzie takie szybkie. <laughs> Okejka. Dobra, wydrążam cukinię.
I pokażę Wam, jak już będzie wszystko się smażyć. Dobra, a teraz Wam pokażę, jak to wygląda z bliska, bo już na szybko ogarnęłam, więc yy, pokażę Wam. Tutaj mamy mięso mielone z indyka, które jest podsmażone. Potem do tego dorzucę właśnie tą yy, paprykę. Tu jest cukinia pokrojona, będzie jeszcze cebula oraz yy, kukurydza. I to właśnie przyprawię, zaleję pasatą pomidorową. Tutaj się gotuje ryż. No i tutaj mamy wydrążone dwie, w sensie jedną cukinię przeciętą na pół. Wydrążony jest ten, ten miąższ ze środka jest wydrążony. No i po prostu potem będę to wkładać do środka. Zmieszam właśnie, wydzielę porcję dla siebie i dla Rema. Zmieszam właśnie ryż z mięsem mielonym z tymi wszystkimi warzywami. Oddzielę te porcje, nałożę porcję dla siebie, dla Rema i będę zapiekać to w piekarniku. Generalnie to jest trochę dłużej to trwa, ale to jest super zapychacz właśnie na redukcji. Mamy tutaj niewiele kilokalorii, bo tutaj jest właśnie ta cukinia i ona robi nam taką objętość, także cukinia jest super na redukcji. No i tutaj mamy źródło białka, czyli to właśnie mięso mielone z indyka. Ja nie dodałam oliwy, bo Remo nie ma, nie ma kalorii na tłuszcze. Natomiast jeśli chcecie jeszcze źródło tłuszczów, no to tutaj bym dolała właśnie trochę oliwy, no ale z tych wszystkich produktów trochę tego tłuszczu minimalnie, ale się nazbiera. Można na przykład posypać jeszcze mozzarellą light z wierzchu, ja nie posypię, bo niestety, no tak jak powiedziałam, Remo nie ma kalorii. E, także to będzie jeden z ostatnich posiłków, bo w sumie już jest po dwudziestej drugiej, nam zajęło bardzo dużo, długo dojechanie do domu i zrobienie zakupów, ale już jesteśmy i działamy. Także zaraz jak yy, nadzieję tą cukinię, to pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Ok, tutaj dorzuciłam już wszystkie składniki do jednego miejsca, dodam trochę soli. I teraz lecimy z przyprawami. Na pewno dużo czosnku, na pewno ostra papryka, dużo ostrej papryki. Dobra, delikatnie oregano i odrobinę bazyliku. Czekam, aż tutaj woda z tego mi odparuje i wtedy dodam trochę więcej pastaty pomidorowej, ale tak staram się dodawać ją stopniowo, bo z tej cukinii dużo bardzo wody tej yy, wycieka, więc czekam po prostu, aż ona odparuje i wtedy będę wiedziała, ile na sto procent dodać właśnie tej pastaty pomidorowej, żeby to nie było takie za bardzo yy, wodniste, no bo wtedy wiadomo, że w tych cukiniach to ona mi wypłynie, a to musi być taką, musi mieć taką bardziej zwartą konsystencję. Tak wygląda moja porcja przed wstawieniem do piekarnika w takim żaroodpornym yy, naczyniu. Swoją drogą jest bardzo fajne, kupiłam je w Pepco. A tutaj jest porcja Rema i jego się wszystko nie zmieściło do tych cukinii, więc jeszcze ma trochę na patelni. Także wstawiam do piekarnika i nie mogę się doczekać, aż się upiecze. A i z wierzchu jeszcze, nie wiem czy widzicie, posypałam takimi e, płatkami e, chili. O, tutaj w sumie mam, to Wam pokażę. Takie też są mega, mega fajne i takiego fajnego, ostrego smaku dodają.
Tak wyglądają upieczone cukinie. Przekładam na talerz i idziemy szamać. A to mój taki zestawik na dobranoc, czyli mam tutaj Prince Polo. On ma, ten batonik ma dziewięćdziesiąt dwie kilokalorie. I do tego porcję boróweczek. Także lecę oglądać film i do usłyszenia. Zostawcie łapkę w górę i subskrybuj, jeśli filmik Wam się podobał.